czterdzieści podciągnięć na drążku. Tyle chciałbym ich wykonać, choć nie mam jakiegoś terminu, w którym muszę się zmieścić, ale najlepiej jakby udało mi się to zrobić do przyszłych wakacji. Jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to w takim dużym skrócie. Ja jestem Klaudiusz i chcę wrócić do mojej formy sprzed lat, ponieważ od czterech lat nie jestem w treningu.
Monsoon N Y. Monsoon.
Także witam wszystkich oficjalnie w pierwszym odcinku Drogi do czterdziestu podciągnięć. W dzisiejszym filmie pokażę wam praktycznie cały trening, jak u mnie wyglądał. Robiłem go wczoraj, także dzisiaj mam delikatnego resta, chociaż chciałem też coś porobić. Okazało się jednak, że jestem trochę obolały, więc też nie ma jakoś mocno co forsować, żeby robić jak najwięcej. Dzisiaj odpocznę, a jutro działamy. Żeby wiedzieć, jak działać, to wiadomo, że musiałem pójść najpierw na park i zobaczyć, jaki jest mój aktualny maks w podciąganiu. Okazuje się, że nie ma jakiejś gigantycznej tragedii, bo zrobiłem ich aż dwadzieścia trzy. Wiadomo, do czterdziestu to jeszcze sporo brakuje. No i tak naprawdę od trzydziestu zaczynają się poważne schody. Trening sobie podzieliłem w ten sposób, że chciałem zrobić pięć serii po czternaście podciągnięć. Jednak z racji, że mam A D H D, to już po drugiej serii wpadłem na pomysł, ym, a zrobię muscle-upy. I to wam powiem, że to też jest kluczowe, że jak zaplanujecie sobie jakiś trening, tu później wezmę kartkę i wam coś rozrysuję ciekawego. To jak sobie planujecie jakiś trening, to róbcie dokładnie to, co macie w planie. Bo jak macie taką przypadłość jak ja, że mimo tego, że macie coś zaplanowane, to w międzyczasie macie, a dobra, jeszcze spróbuję tego, tego i kurwa tamtego, to się później człowieku okaże, że jednak nie masz siły na wykonanie w pełni tego, co chciałeś. To wam tylko i wyłącznie uszczupli dane i wasz progres będzie niemiarodajny, bo być może gdybyście tego wszystkiego nie spróbowali, to byście zrobili to, co sobie założyliście. A kluczowym w progresie jest po pierwsze to, żeby próbować więcej, a po drugie, żeby zapisywać to, na jakim poziomie się jest. Bo wchodzicie sobie wtedy w notatnik, mówicie, aha, dobra, ja tydzień temu zrobiłem tak, to spróbuję sobie teraz dołożyć tutaj o jedno więcej i tyle. No a jak będziecie robić tak, że trochę macie założone, trochę freestyle, który zawsze będzie inny, no to nigdy nie będziecie wiedzieć, czy jesteście jednak do przodu, czy nie jesteście do przodu. I to jest faktycznie duży problem. Nie, wypisał się. Chyba, nie wiem, mam długopis Andrzeja Dudy. No i teraz zobaczcie, bo jak macie taki plan, że chcecie sobie zrobić, nie wiem, powiedzmy pięć razy dziesięć podciągnięć, no bo tak sobie założyliście, jesteście w stanie tyle wykonać, albo chcecie tyle spróbować wykonać. Bo pamiętajcie, że ważny jest progres i to nie chodzi o to, żebyście przez pięć sześć miesięcy robili cały czas to samo na treningu, bo wam to gówno da. Musicie starać się po prostu progresować. Czyli wchodzicie dzisiaj na trening, robicie pięć razy dziesięć, no i próbujecie, nie wiem, w kolejnym tygodniu dorzucić może albo jedną serię więcej, albo na przykład więcej powtórzeń. Trzeba iść w górę.
Chujnia. Jeszcze odnośnie tego muscle upa, to dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście poradnik, jak go wykonać, jak się do niego przygotować i tak dalej. No jeżeli będzie taka chęć, to wam pokażę, jak to zrobić, bo w sieci generalnie jest multum takiego gówna, że tego się naprawdę nie da słuchać. Bo dużo osób na filmach mówi, no żeby nauczyć się muscle upa, to musisz tak dwadzieścia pull-upów, dwadzieścia pięć tysięcy dipów zrobić wtedy, bar dipów w sensie, no i dopiero wtedy muscle up można podchodzić. Tak wam w skrócie powiem, rzeczywistość jest taka, że jeżeli chcecie się nauczyć muscle upa, to kluczowym w tym wszystkim jest jebnięcie z pleców. Bo popatrzcie sobie na logikę, nie musicie uczyć się, nie wiem, robienia trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu bar dipów, bo jak robicie muscle upa, to wystarczy wam tylko i wyłącznie jeden bar dip. I tak naprawdę on w ogóle nie jest istotny. To jest rzecz tak marginalna, że nie zwracajcie na to uwagi. Waszym problemem jest to, że nie jesteście w stanie wygenerować takiej mocy z pleców, aby przelecieć przynajmniej klatką na drążek. Czyli jak robicie muscle upa, to musicie zrobić to w ten sposób, żeby wasze podciągnięcie było na tyle eksplozywne, aby podciągając się można było chociażby położyć się klatką na drążku. Bo jeżeli nie umiesz muscle upa, próbujesz się nauczyć i myślisz, że to technika, że podciągasz się, próbujesz coś tam niby zarzucać, tak wiesz, podrygi takie, no i później stwierdzasz, kurde, chyba mam za słabego bar dipa, bo w tym miejscu nie mogę docisnąć. Gówno prawda. Jak masz taką sytuację, to po prostu zbyt nisko się podciągasz. I to, że ty zrobisz dwadzieścia, trzydzieści czy nawet sto dwadzieścia pięć milionów podciągnięć naraz, to i tak nie gwarantuje ci tego, że zrobisz muscle upa. Jeżeli machasz sobie na siłowni, nie wiem, na płaskiej, trzydziestokilogramową sztangą i robisz to nawet, nie wiem, na pięćdziesiąt powtórzeń, to nie znaczy, że wypniesz sto pięćdziesiąt kilo na jeden raz. To jest chyba oczywiste. A jeżeli chcecie taki poradnik, to umówmy się tak, że ja najpierw muszę wymasterować sam tego muscle upa do poziomu, który robiłem kiedyś, no bo jest spora różnica.
In audio.
A D H D także mi się udzieliło w momencie, kiedy robiłem przedostatnią serię, ponieważ stwierdziłem, a zrobię zamiast czternastu szesnaście. No i oczywiście to w połączeniu z muscle upami, których nie powinno być, spowodowało, że ostatnią serię zrobiłem trzynaście zamiast czternaście.
In audio.
W treningu trzeba było coś zjeść, yy, wysokoproteinowego, białkowego, więc kupiłem, yy, hot doga. Hot dog oczywiście high protein, tylko że w tym przypadku high w sensie, że cześć. Na dzisiaj to wszystko. Napisz w komentarzu, jaki jest aktualnie twój maks w podciąganiu, a my słyszymy się w kolejnych odcinkach. No i pamiętajcie, pełen przemiał.